Sanok, Jarocin, Polanica Zdrój, Konin i Krosno to pięć z jedenastu gmin i miast Polski, które zostały wytypowane do realizacji programu w ramach projektu Od ekosamorządu do ekospołeczeństwa, realizowanego przez Centrum Wspierania Inicjatyw Samorządowych. Do tej grupy dołączyła również gmina Borzęcin, która zagościła w pierwszym programie Telewizji Polskiej Kawa czy Herbata. Dwie emisje na żywo i przygotowany felieton skupił przy odbiornikach telewizyjnych całą społeczność Borzęcina.
Zostaliśmy wytypowani jako jedna z gmin małopolskich do uczestnictwa w projekcie od eko samorządu do ekospołeczeństwa. Podejmujemy szereg działań proekologicznych, szereg akcji i przede wszystkim jesteśmy laureatem Europejskiej Nagrody Ekologicznej, bardzo prestiżowej nagrody.
Pani Aniu, co Panią zaskakuje w trakcie tych wycieczek po Polsce?
Ja muszę przyznać, że świadomość ekologiczna, nie miałam pojęcia, że jest aż tak wysoka, co bardzo cieszy. Oczywiście sporo jeszcze jest do zrobienia, ale zwłaszcza w kwestii elektroodpadów, na której się najczęściej skupiamy, jest naprawdę nieźle, coraz lepiej. Ludzie zaczynają rozumieć, że pozostawienie lodówki pod domem czy gdzieś na wysypisku i zakładanie, że jeszcze komuś może się przydać, więc nie robię tego z premedytacją, żeby zaszkodzić środowisku, ale chcę komuś pomóc, nie jest jednak dobrym pomysłem. Że tak naprawdę no, szkodząc środowisku, szkodzimy sobie. To brzmi jak banał, ale jest prawdą. No.
Jak podkreślił wójt gminy Janusz Kwaśniak, warto pokazać w szerszym spektrum nasze starania, walory gminy, no i oczywiście działania na rzecz ochrony środowiska.
Ta Europejska Nagroda Ekologiczna była przyznana za działania związane z likwidacją dzikich wysypisk, z rekultywacją składowiska odpadów w Borzęcinie Granicach, z utylizacją azbestu jako jedna z pierwszych gmin w regionie, z działaniami na rzecz zmniejszenia emisji dwutlenku węgla do atmosfery. Mowa tutaj o termomodernizacji obiektów komunalnych, mowa o wymianie systemów w kotłowniach, mowa również o działaniach z wymianą oświetlenia ulicznego. No i przede wszystkim edukacja. Edukacja w szkołach, praktycznie wszystkich na terenie gminy Borzęcin.
Szkoda mi, że tak niewiele czasu mogę w Borzęcinie spędzić, natomiast czuję się tu tę otwartość na każdej płaszczyźnie, a ona się oczywiście przekłada również na ekologiczną otwartość. Ja już nie mówię o nagrodach, które mówią same za siebie i są dowodem na to, o czym też mówiłam y, chwilę wcześniej, o tej świadomości ekologicznej. W przypadku małych miejscowości jest zawsze trudniej. No nie ma się co oszukiwać. A tu y, czuję się wspólnego ducha mieszkańców i taką chęć działania na korzyść sobie przede wszystkim poprzez działanie na korzyść wszystkich. To jest piękne.
My już wiemy, jak powstaje program Kawa czy Herbata. Długie godziny pracy i niekończące się metry kabli. Specjalnie dla Państwa zajrzeliśmy za kulisy.
Pracujemy z tym zespołem, który tutaj akurat z tyłu widzimy, już od ośmiu lat. Oczywiście trzeba przyjechać, wybrać miejsce, ponieważ jest to nadawanie satelitarne czysto na żywo, dlatego musimy znaleźć naszą satelitę. Musimy znaleźć dobre miejsce, żeby nasz sprzęt też nie przeszkadzał na planie. Sama praca przy tym programie trwała około dwóch godzin, ale wcześniej oczywiście są przygotowania, czyli najpierw trzeba ustalić technicznie, ile trzeba kamer, ile trzeba mikrofonów. Mikrofony w większości są bezprzewodowe. Trzeba sprawdzić, czy w okolicy nie ma jakichś nadajników bezprzewodowych, czyli trzeba wszystko technicznie sprawdzić przed, wszystko omówić przed programem i wtedy to idzie sprawnie, jeśli nie ma jakichś usterek. <laughs> Jest ściśle określony czas, nie możemy przekroczyć tego czasu, bo antena centralna nas zetnie.